Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę robił roladę z mięsa mielonego, taką zawijaną, z gotowaną szynką, z serem w środku, z cebulką. Będzie po prostu bajecznie, pysznie. Taką roladę można dołożyć do obiadu, do ziemniaków, polać sosem, czy równie dobrze po prostu zajadać się samą taką pieczenią. A więc nie będziemy za długo yy, gadać. Przystępujemy do naszego dzieła. A więc pierwsze, co muszę zrobić, to podsmażyć lekko cebulkę, żeby była miękka. Będę smażył na oleju roślinnym. Już mam pokrojoną tutaj cebulę w pół talarki. To są trzy sztuki. I wrzucam od razu na patelnię, niech ona się podsmaża. A my w tym czasie przygotujemy mięso. Taką roladę najlepiej się właśnie opłaca zrobić z kilograma mięsa. Ona będzie wtedy miała odpowiednią grubość i wielkość. Do mięsa wcieram dwa duże ząbki czosnku takiej wielkości. Czosnek wtarty. Teraz wrzucimy przyprawy. Będzie to pieprz ziołowy. Takie dwie małe łyżeczki. Jedną dużą łyżkę suszonego, aromatycznego lubczyku. Taką porządną, dużą łyżkę majeranku. Soli dajemy dwie porządne szczypty, ponieważ tu jest kilogram mięsa, więc, a na kilogram mięsa powinniśmy dawać około czternastu gramów soli, więc myślę, że zmieszczę się między dziesięć właśnie a czternaście. Dodam łyżkę musztardy, ostrej musztardy. Ja używam diżonowskiej. Teraz czarnego pieprzu, grubo zmielonego. Również porządne, takie dwie szczypty, bo ja lubię, jak jest wszystko doprawione porządnie. Teraz dodam płatki owsiane, ale suche, nie namoczone. Chodzi o to, że jak się będzie rolada piekła, będzie wytwarzała, wydzielała yy, soki, to płatki będą je wchłaniały i zatrzymywały w środku i rolada będzie delikatna i pyszna. Wrzucam dwie, trzy łyżki. Dwa jajka. Jeżeli mamy duże jajka, to jedno. Ja mam takie malutkie.
I porządną garść posiekanej natki pietruszki. Wleję trochę wody, to znaczy się jedną trzecią garnuszka. I dokładnie wyrabiamy. Nie muszę przypominać, że takie farsze właśnie na rolady, na kotlety z mięsa mielonego wyrabiamy rękoma. Musimy czuć tą strukturę. Gotowe. Teraz przystępujemy do układania warstw, rolowania i za chwilę będziemy piekli. Bierzemy jakąś blaszkę. Wykładam ją folią, ale z takim większym zapasem. Przekładam mięso. I co robię? Dokładnie je rozkładam, dociskając. Blaszka ma ranty, więc mięso nie będzie uciekało na boki, tylko zachowa kształt. I starajmy się jak najrówniej rozłożyć, żeby nie było grubiej, cieniej, wiecie, później przy rolowaniu. Na te mięso kładziemy gotowaną szynkę w plasterkach. Teraz na szynkę kładziemy plasterki sera żółtego. Teraz na to wszystko wykładamy cebulkę. No i przyszedł czas, żeby to wszystko zawinąć jakoś. A więc próbujemy. Oczywiście zaczynamy folią. Przy takich potrawach zawsze jest trochę zabawy. Ale uwierzcie mi, że warto.
I delikatnie musimy ścisnąć. No i już nam się jakoś w folii trzyma. Ponownie kładę folię na desce i wykładam bekon, to znaczy się boczek w plasterkach. I teraz kładziemy roladę na boczek. Trudne to nie było. I teraz ponownie zawijamy razem z boczkiem. I gotowe. Teraz przekładam to do naczynia żaroodpornego, którego wysmaruję olejem. Możemy ją jeszcze delikatnie poprawić. I teraz tak przygotowaną roladę wkładam do piekarnika, już oczywiście wcześniej nagrzanego, do dwustu stopni na jakieś czterdzieści minut, może czterdzieści pięć minut. Musimy patrzeć, jak już boczek będzie z wierzchu pięknie zrumieniony, lekko taki, wiecie, chrupiący. To znaczy, że rolada już jest gotowa, a więc do zobaczenia za malutką godzinkę. Rolada jest upieczona. Zobaczcie, nie wiem, dziesięć minut przed końcem ją wyciągnąłem z piekarnika i odwróciłem, żeby od spodu również boczek się przyrumienił. I tak zostało. Zobaczcie. Wygląda po prostu wyśmienicie. Teraz ją musimy wyjąć z naczynia, pokroić i spróbować. Oczywiście od, po wyjęciu z piekarnika odczekałem jakieś pięć sześć minut, bo od razu też nie wolno jej kroić, bo to wszystko by się rozpadało. To musi się tak troszeczkę ustać, uspokoić w środku. Te soki muszą przestać buzować i ona wtedy będzie pięknie się kroiła. Jest. Udało się. I właśnie z tym trzeba również delikatnie, żeby ona nam się po prostu nie przełamała, bo byłaby draka w chińskiej dzielnicy. Albo u mnie na stole. Jesteście ciekawi? Bo ja... O, już widzę. Czas.
Ser z cebulką wypływa. Ona oczywiście jak jeszcze całkiem ostygnie, ona całkiem się zsiądzie. To ten kawałek teraz przełożę na mniejszy talerz, bo jego będę próbował. Zobaczcie, już wygląda o wiele lepiej, bo zsiada się to wszystko, lekko stygnie. Zobaczcie. Tak właśnie powinna wyglądać taka rolada. To jest naprawdę świetne. To jest naprawdę pyszne. Mm. Takie proste, a takie smaczne. Wow. Nie wyobrażacie sobie, jak to pachnie. Jakie to jest dobre. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. I róbcie takie proste rzeczy. To one nie są drogie, a są wyśmienite. Po prostu mistrzostwo świata.